Cykliczna impreza i to 10. już jubileuszowa edycja zawodów, które się nazywają Bukowa Cup. Jak słuchacze mogą się domyślić, ta impreza zwykle odbywa się właśnie w Puszczy Bukowej w okolicach Szczecina. Są to zawody międzynarodowe, co roku kilkaset osób na nie przyjeżdża i w tym roku też tak jest. Mamy zawodników z 8, zdaje się, krajów i biegamy na orientację, czyli mapa, kompas, idziemy do lasu. I teraz, żeby sobie to jakoś lepiej wyobrazić, mamy absolutnie cały przedział wiekowy, jeśli chodzi o uczestników. Mamy też praktycznie połowa zawodników to są dziewczyny, także mamy tutaj całkowite spektrum. No i 6 dni biegania, codziennie w innym troszkę terenie, bo tak, każdy ma do pokonania swoją trasę, czyli kilka checkpointów do zaliczenia w lesie, więc żeby nie było sytuacji, że ktoś się za kimś przysłowiowo ciągnie, no to jest start interwałowy, czyli te poszczególne osoby idą do lasu co minutę lub co dwie, co 3 minuty, więc jest tak, że start trwa od godziny 10 i te kilkaset osób w jakimś interwale w swoich kategoriach wiekowych rusza do lasu.
Spacerować z mapą można, nie jest to trudne, ale już biec z mapą jest, tempo jednak robi różnicę.
Dzisiaj akurat to jest między powiedzmy 4 a 12 kilometrów, natomiast na przykład na pierwszym etapie w biegu tak zwanym sprinterskim, czyli po mieście, tam ta intensywność jest dużo większa i trasy wynoszą między 2 a 4-5 kilometrów.
No, trzeba połączyć to, nie da się wygrywać będąc dobrym na mapie, a nie <laughs> będąc w kondycji, a jak się nie ma kondycji, a jak się ma kondycję, a jest się słabym na mapie, również się nie zaistnieje.
Kolorowe mapy drukowane jakby różną techniką, ale czasy na szczęście ksero są już dawno, dawno za nami. Jest to specjalistyczna mapa, bardzo szczegółowa, najbardziej szczegółowa mapa terenu, jaką możecie w zasadzie znaleźć, gdzie każdy większy kamień będzie oznaczony. Skala 1 do 10 tysięcy, 1 do 15 tysięcy, czyli centymetr to jest 100 metrów, 150 metrów.
Mapę dostajemy w momencie rozpoczęcia biegu. Nie mamy czasu przed biegiem, żeby się z nią zapoznawać. W momencie, gdy słyszymy sygnał do startu, startujemy, pobieramy mapę i dopiero wtedy zaczyna się cała zabawa. Czyli właściwie czas, który się nam liczy, to jest także ten moment zapoznania się z mapą, które raczej robimy w biegu. Czyli już biegnąc po prostu zapoznajemy się z tym, co się dzieje. Na samym początku nie mamy kompletnie pojęcia, gdzie idziemy, co robimy. Gdy jest to nowy teren, to też po raz pierwszy nieraz często widzimy niektóre miejsca.
Żeby uatrakcyjnić oglądanie zawodów kibicom, tym przed ekranami komputerów i tym w centrum zawodów, zawodnicy biegają z nadajnikami GPS, ale to są same nadajniki, które my śledzimy w centrum zawodów, żeby widzieć, które warianty wybierają, którą ścieżką biegną, gdzie robią błąd, natomiast oni sami mogą korzystać tylko z mapy i kompasu.
Siódma minuta. Go, go, go! Agata Nadera, Maria Poliszczuk.
Zazwyczaj tak jest, że zawodnicy, którzy są bliżej, tak jak tutaj ze Szczecina na przykład, trochę lepiej się orientują w takich terenach, ze względu na to, że u nas w górach praktycznie nie ma takich terenów. U nas w górach po prostu jest też więcej kamieni, jest więcej, są to zupełnie inne elementy, których używamy do orientacji.